Trochę przypadek, trochę życie wyreżyserowało. Gdzieś tam jakieś najpierw były kursy, z kursów się zrodziła pierwsza szkoła, ze szkoły kolejna szkoła. I szkołę dla dorosłych to przyszedł, prowadziliśmy liceum dzienne wtedy i przyszedł znajomy i powiedział, że jest po szkole zasadniczej i po, chciałby zrobić maturę. No więc ja powiedziałem, ale ja mam szkołę dla doro- dzienną, to otwórz szkołę dla dorosłych. No więc tak popatrzyłem na niego trochę dziwnie, ale przyjdziesz. Przyjdę, przyprowadzę znajomych. No i tak powstała pierwsza szkoła, a później kolejna, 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 kolejna. No i tak jakoś dzisiaj tam około czterdziestu paru tysięcy uczniów do szkół chodzi.
Jest to sieć szkół, która działa w Polsce już od ponad dwudziestu lat. W swojej ofercie posiadamy liceum ogólnokształcące, szkoły policealne, a także już od tego roku wprowadziliśmy szkoły branżowe, czyli jesteśmy szkołą zupełnie bezpłatną, zarówno dla osób dorosłych, jak i teraz już dla młodzieży.
Moje życie to jest, to jest jakaś tam pasja kształcenia, krzewienia jakiejś tam oświaty na fajnym poziomie, na skalę masową, tak? I kluby mi pomagają w tym na pewno, bo wejście do klubów nie spowodowało, że nagle mi odpłynęli słuchacze, tak? I nie mam głosów takich, że jeżeli związałem się z łódzkim środowiskiem, to jestem źle odbierany we Wrocławiu, w Krakowie, czy w Poznaniu, czy nawet w Warszawie. Nie wiem, przykładowo producent drzwi, jak zwiąże się z tym czy z tamtym klubem i jego kibic będzie budował dom, no to pójdzie po drzwi właśnie do tego producenta, tak? Nawet jak one będą o pięć złotych droższe, to on i tak zostawi te pieniądze u tego, u tego producenta drzwi, okien czy hydrauliki, bo to dlatego, że on jest związany z emocjami silnymi. Szanuje ludzi za ich pasję, za ich emocje.
Na pewno zadowoleni słuchacze, którzy cały czas poszerzają własne horyzonty, yy, znajdują swoją ścieżkę zawodową. Wciąż do nas również słuchacze wracają, kończą u nas liceum ogólnokształcące, ukierunkowywują się zawodowo w szkole policealnej, również zdobywają dodatkowe kwalifikacje na kursach zawodowych. Widząc zadowolenie naszych słuchaczy, mamy pewność, że osiągnęliśmy duży sukces. Przyjazna atmosfera, profesjonalna kadra, a także pomoc na każdym etapie edukacji. Mamy również w swojej szkole wiele konkursów, promocji, między innymi Wybierz Cosinus, gdzie nasi słuchacze mogą otrzymać aż trzy tysiące złotych. Kolejna promocja to Przyprowadź znajomego. Za każdego znajomego przyprowadzonego przez naszego słuchacza mają oni możliwość uzyskania stu złotych. No i oczywiście nie możemy zapomnieć o karnetach Łódzkiego Klubu Sportowego. To promocja, która od kilku lat cieszy się ogromną popularnością wśród naszych słuchaczy.
Staramy się dostosowywać naszą ofertę edukacyjną do rynku pracy. Wychodzimy naprzeciw potrzebom naszych słuchaczy. Analizujemy zapotrzebowanie na nowe zawody, na kwalifikacje, a także kierunki. Pragniemy, aby nasi słuchacze, nasi uczniowie mogli zdobyć wykształcenie, a później znaleźć wymarzoną pracę. Jesteśmy szkołą, która nie działa szablonowo.
Cosinus to nie są tylko szkoły. My tam jeszcze mamy jakąś inne, inną działalność dodatkową, drobną, tak? Cosinus to jest w markach powiązanych też nieruchomości, to są jakaś hurtownia kosmetyczna, to jest jakieś pośrednictwo pracy i myślę, że tutaj to są te kanały jakby tam do, do, do gdzieś rozwoju, tak? A to, co mieliśmy osiągnąć na niwie edukacyjnej tutaj, osiągnęliśmy. No teraz próbujemy rozwinąć jakby trochę drugą działalność w oświacie, drugą gałęź to są szkoły branżowe i ruszyliśmy w Łodzi ze szkołą branżową, która o dziwo ruszyła i to fantastycznie, największy nabór w Łodzi do szkoły branżowej i będziemy myśleli o, jakby o tym kanale w kilku dużych miastach w Polsce otwierać jeszcze szkoły branżowe i na pewno tutaj w branży oświatowej połowa klientów, którzy przychodzą, to są z polecenia. Zadowolony klient przyprowadza kolejnego, więc e, reklama reklamą, kluby pomagają, ale później trzeba wykonać tą taką pracę pozytywistyczną u podstaw, gdzie musimy to, co robimy, musimy postarać się zrobić najlepiej, jak potrafimy.
Widząc zadowolenie, satysfakcję naszych słuchaczy, możemy śmiało powiedzieć, że osiągnęliśmy duży sukces.